Witajcie ludzie z powrotem przy Zagrajmy w Wiedźmin Powrót Białego Wilka. Dzisiaj zwiedzimy sobie cmentarz. Jest jasno, ale pada, ale jest jeszcze dzień, więc nie powinno być tutaj tak niebezpiecznie. Zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Jest to bardziej ciekawe miejsce piątego rozdziału, trzeba przyznać. Krąg niemowego, niemowego, tak, niemego gronu. Albo raczej gromu, też można to tak nazwać, jeżeli się chce powiedzieć poprawnie. Co ten krąg daje? Pewnie coś, coś z Ardem. Ulepsza Arda czy coś takiego. Na jakiś czas dodaje ataki od elektryczności i tak dalej. No, natężenie Arda, wiedziałem. Wszystko, co ma z gronem do czynienia, ma do czynienia też z Ardem. No to, kurde, gdzie tutaj jest teraz wyjście? Ja się zawsze gubię. Gubię się w własnym domu. Zgubił się, zgubiłbym się we własnej kieszeni, gdybym dali mi taką możliwość. Ale nie mam takiej możliwości, więc raczej tego się nie zro- tego nie zrobię. Tam są rycerze, jak widać, i uchodźcy też tutaj są. Ognisko mają, to jest dobre, będzie można się przespać, ale tam też jest ognisko. Na utopić, co nie bardzo mnie zachęca. Tutaj ten most i ten tutaj też są zepsute, więc musimy podejść inną drogą. Musimy zrobić takie kółko większe i wtedy tam dojść. Jakoś to będzie, jakoś to będzie. Oby tutaj po prostu potworów nie było. Jest jasno, dlatego potwory nawet za dnia nie powinny, znaczy potwory za dnia nie powinny być na cmentarzach, albo raczej jest ich mniej niż wieczorem. Co prawda w wyzimskim cmentarzu tego nie było widać, ale to tutaj raczej tak jest. Sprawdźmy.
Powstrzymajcie go! Pada i... Panie, nie widzieliście może mojego syna? Włosy koloru słomy, piegi na nosie. Szkrab taki, dwanaście wiosen jeno.
Przykro mi, nie widziałem go.
Dzień i noc tu ogień palę, żeby mógł drogę odnaleźć wśród mgieł i moczarów. Synek mój kochany.
Mam nadzieję, że go odnajdziesz. Szukam strzygi, która ma tu ponoć swoje legowisko.
Widzicie, panie, ten kościół stary na wzgórzu? Tam, w krypcie, strzyga mieszka. W nocy się budzi i biegnie krwi szukać.
A ciebie nie rusza?
A raz jeden podbiegła do ogniska, alem się nie ruszył. Wszakże to ogień dla mojego synka, żeby nie zbłądził po nocy. Potwora spojrzała na mnie, jakby się zawahała i poleciała dalej. Od tej pory mnie omija.
Ciekawe.
Ale widziałem kiedyś, jak człowieka dopadła. O, strasznie to wyglądało.
Opowiedz.
To wilk nie strzyga. Pewnie to nie o niego chodzi.
Potem elfy podpaliły dom sąsiada, wywlekły go razem z żoną na ulicę i zakatrupiły.
Mnie chcieli wcielić do wojska. Na szczęście król Foltest wrócił i weźmie nieludzi za mordę. Ja w każdym razie będę daleko stąd.
I słusznie. Wiecie, co wam powiem?
Jako człowiek była ładniejsza, trzeba przyznać, i to o wiele ładniejsza. No ale cóż ludzie, dowiedzieliśmy się, gdzie jest Strzyga. Mamy trop, <laughs> ale to było takie genialne w tym dialogu. Szukam syna, dwanaście lat ma. Szukam Strzygi. Nie wiem ile ma, szesnaście. <laughs> To, to jest naprawdę, to, to było, to mi się spodobało. Fajnie wyszło. Można powiedzieć też, że jestem akurat w książce. Chrzest Ognia, Wiedźmin, Chrzest Ognia. Jestem akurat też na cmentarzu, albo raczej minąłem cmentarz. Właśnie skończyłem rozdział z cmentarzem. Tak przy okazji mogę wam to powiedzieć, taka, taki, taki easter egg, taka informacja, albo raczej taki, taki, taka ciekawostka, nie, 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 pra, prawidłowego słowa nie użyłem. No tam na dole są potworki, tutaj nie przeskoczę. No to możemy pogadać jeszcze z innymi, nie? Na przykład tutaj Velerad jest. A wy przestańcie wrzeszczeć, bo ja tutaj nic nie robię, nikogo nie chcę gwałcić, nie macie żadnych kobiet tutaj. A on by to z Geraltem to same by poszło, ale... Kogo? Mnie? No do cholery jasnej zamknij ten swój parszywy ryj. Bo cię zabiję. Na oczach Velerada. Albo raczej na jego... Nie, on nic nie zobaczy. Chyba... Chyba, że... <laughs> Dlaczego? On nic nie zobaczy. Dlaczego? No bo się odwrócił, kurde, <laughs> mój Boże. Chyba że ma oczy dookoła głowy, jak Moody.
Dobra. Ło, przeciął się sam swoim mieczem, to też jest ukatrupiony.
Witaj, Geralt. Foltest prosił, żebym sprawdził, jak sobie poradzisz.
Widzę, że zaufanie to podstawa.
Wiesz, jaki on jest. Poza tym ten potwór to jego córka. W pewnym sensie go rozumiem.
To dobrze, że rozumiesz. Ale czego chcesz ode mnie?
Foltest nie jest głupi i wie, że klątwa królewny to czyjaś sprawka. Nie wierzy, że sama zmieniła się w potwora. Na pewno w krypcie znajdują się jakieś dowody. Mam przekazać, że musisz je znaleźć. Foltest proponuje zacząć od sarkofagu, w którym ponoć sypia księżniczka.
Spełnię rozkaz króla, a teraz pokaż mi drogę do królewny.
Chodź za mną.
Tak jakby on mi pokazał drogę do królewny, tak spierdzieli w pierwszym momencie, kiedy będzie taka okazja. No dobra, możemy sprawdzić. I tak teraz jej nie będziemy od razu chyba zabijali. Albo nie będziemy jej próbowali odczarować, tylko najpierw zajrzymy tam do środka. Przewiduję walkę ze strzygą na dopiero następny odcinek. Oj, krypta, krypta. No, mówiłem, że mi pokaże.
Przykro mi, Geralt, brama zamknięta. Musisz się najpierw zająć bestią. Sam rozumiesz, zasady bezpieczeństwa.
Ja go chyba zabiję kiedyś.
Przykro mi, Geralt, brama zamknięta. Musisz się najpierw zająć bestią.
Kiedyś go zabiję, naprawdę. Kiedyś dostanie w ryj. Mówiłem, że spierdzieli, kiedy będzie miał pierwszą okazję. Dobra, sprawdźmy sobie. Potrzebujemy kota czy nie? Nie jestem pewny, raczej nie będziemy potrzebowali kota. Albo raczej tak. Mamy kota? Chyba tak, mamy. Powinniśmy mieć kota. Ja mam kota, ale nie takiego, którego można wypić, więc to jest trochę głupie. W każdym razie, jeżeli nie mamy kota, gdzieś tutaj powinien być przynajmniej... Chwila. Grom, zamieć... Hm. Naprawdę nie mamy kota? To trochę głupie. A gdzieś tutaj powinno być ognisko. Tam, tam jest ognisko. No to możemy tam pójść sobie od razu coś wyważyć. Ale mam nadzieję, będę musiał uważać na składniki. Żeby nie wyważyć przez pomyłkę, żeby nie użyć przez pomyłkę tych składników, których potrzebuję do questu z dentystą. Alchemia. Kot, kot, kot. Co takiego tu mamy? Pył śmierci. A nie ma innego? Nie ma innego takiego. Pęcherz Wodiana mówisz? Nie potrzebuję tego? Nie potrzebuję pyłu śmierci przypadkiem do zadania? No, pieprzyć to.
Mogę użyć dwa razy. Chyba będzie starczyło. Zobaczmy, teraz się przespać tutaj, powiedzmy do... Nie będę szedł, nie wiem, kurde, do nocy, do nocy, do... nie, no do wieczora. Jeżeli nie będzie północ, to chyba będzie okej. Bo od, od, od północy do świtu trzeba byłoby się przy, trzeba byłoby spędzić czas ze strzygą. A na razie jeszcze nie chcę tego robić, na razie chcę tutaj się rozejrzeć. Gdzie teraz to ja dałem? Kot, kot, kot. Gdzie tutaj jest mój kotek? Kot. Pijmy. Do dna. Zdrowie. Oj, brateńki. Już trzeci raz jego zdrowie pijemy. Aha. To chyba tutaj, nie? Sarkofag. Pamiętnik Ostrida. No to nieźle, mamy pamiętnik Ostrida. No to już całe zadanie zrobione. A no tak, przecież to jest w ten sposób działa, że strzyga dopiero w nocy przychodzi tutaj. A poza tym to jej nie ma. Ostatnie życzenie, wow, będziemy mieli tutaj całą książkę Sapkowskiego. I to w Wiedźminie, ja pierdzielę. E, co by tutaj wyrzucić? Zlecenia możemy wyrzucić wszystkie. Wszystko, wszystkich zleceń możemy wyrzucić. Bo ich nie potrzebujemy. Już je raz przeczytaliśmy, to ich już drugi raz nie przeczytamy. Więc ostatnie życzenie, wezmę tutaj też te wszystkie składniki, nie da, nie da się, oczywiście się nie da. Złoto, mięso nie potrzebuję, diament. Ale roztwór rtęciowy to jest... No dobra, to zostawię go tutaj. Wow, ale porządek. Strzyga się ucieszy, jak wróci. Ona i tak jest tylko w nocy tutaj, a wieczorem jej nie ma, czyli potem pamiętnik mieliśmy tutaj wypójść, a poza tym wrócić do... No, tylko to mieliśmy na razie zrobić, dopiero później sobie się zabierzemy za to. Ostatnie życzenie. Dzieło traktuje głównie o geniuszach ognia, czyli ifrytach. Aha, geniusze to takie, takie, jakby to powiedzieć, geniusze to są duchy, to są takie duchy różnych żywiołów. Są, jest tam geniusz ognia, geniusz, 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 geniusz ziemi i różnych tam innych żywiołów. I te, jakby to powiedzieć, te żywioły, te geniusze to są tak jakby, można je też, i można by te nazwać też dżinami. Że geniusze to niby takie dżiny, no spełniają życzenia, ale nie pamiętam, czy to było ze wszystkimi geniuszami, czy tylko z geniuszem ziemi. W każdym razie w pierwszym, pierwszej książce Wiedźmina, która, no, raczej w tym pierwszym opowiadaniu, ale jeżeli chodzi o kolejność od jeden do mm, siedem, albo od jeden do osiem, to wtedy właśnie to jest ta pierwsza, ostatnie życzenie. To mogę wam powiedzieć. Aha, zap zapiski elfiego e, minstrela, tak. Nareszcie możemy zrobić zbroję. Muszę udać się do Kalksteina, aby wykuł dla mnie zbroję. No to świetnie, udało się. Jestem, kurczę, zadowolony. Mamy wszystkie składniki i możemy ruszać w drogę. A tu jest kamień drogi kolejny. To w tym odcinku jeszcze zajmiemy się za to, pójdziemy jeszcze... O, żółty meteoryt. Chyba pierwszy raz go tak takiego widzimy.
To zakończając, zakończając to z tymi geniuszami, to geniusze to takie niby dżiny. Możecie doczytać bardziej w ostatnim życzeniu, w ostatnim rozdziale. To jest też, to jest ten pierwszy rozdział, gdzie dowiadujemy się, jak Geralt poznał Yennefer. No dobra, jak to było? To było chyba, dobra, zrobię zapis. Albo Art Art Igni, albo Igni Igni Art, ale to chyba będzie Igni Igni Art. Igni? Igni i jeszcze Art. Teraz spróbuję dać Arda na ten kamień drogi. Nie. No to, żeby nie czekać na wpisanie many, na wczytanie many, albo raczej mocy, energii, żywiołu. Um, jak oni to jeszcze tutaj nazywają? Wigoru, chyba tak to nazywają. To w każdym razie będzie, będzie Art, Art Igni. Tak to będzie wyglądało. No. Co prawda nie, musimy, nie musimy tam już iść, bo um, okazało się, ludzie, przypomniałem sobie, albo raczej <laughs> doczytałem, jak to działa, jak to działa w ogóle z tymi drogi, kamieniami drogi. Um, każda droga, po stronie Scoia'tael, po stronie zakonu i po stronie neutralnej, każda z tych stron ma, swoją, ma swój własny kamień drogi. I kody, albo raczej kody dostępu, powiem, nazwę to teraz tak, ale wiecie, o co chodzi. Chodzi o te kombinacje magiczne, jak się tutaj dostać. Um, dowiadujemy się od właśnie różnych um, ludzi, którzy mogą zrobić na nas zbroję. Na przykład tam jakiś tam skojat, od Scoia'tael, jakiś tam kowal, albo jakiś kowal od zakonu, no albo Kalkstein w drodze neutralnej, to właśnie od niego od nich dowiadujemy się na ten temat więcej. Tak to już jest i wtedy oni mówią, dok- mówią dokładnie, nie mówią chyba, gdzie to jest, nie mówią, gdzie jest ten kamień drogi, ale mówią, że są takie kamienie drogi, bla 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 i jaki jest do nich kod dostępu. Stąd byśmy też dowiedzieli się, jak dostać się do innych kamieni, ale reszta jest tak jakby opcjonalna. Musimy dostać się tylko do jednego, do tego, gdzie są te zapiski, które potrzebujemy. Na przykład tutaj nie wiem, czy tutaj coś znajdziemy teraz. Wątpię, no dobra, raczej, raczej nic tutaj nie znajdziemy. Gdybyśmy byli po stronie zakonu, to jest chyba strona zakonu, tak? To tak, strona zakonu. Gdybyśmy byli po stronie zakonu, to wiedzieli, znaleźlibyśmy tutaj gdzieś te zapiski, albo tego questa jakiegoś. Znaczy ten kawałek do zbroi, coś tam, co by, co potrzebowałby ten rzemieślnik. Albo nie, nawet tutaj, chyba znajdziemy nawet. Chyba znajdziemy nawet, ale nie będziemy potrzebowali tego, nie będziemy mogli tego użyć. Będziemy mieli to po prostu jako zadanie, ale nie użyjemy tego. Zobaczymy. Nie chcę do miejsca mocy, do jasnej cholery. No dobra, od, <laughs> odpraw ten rytuał. Huga buga taniec robimy. Huga buga. Nie, znowu, kurde, huga buga. Mogę zrobić teraz dwa razy, no to zrobiłem dwa razy. Tutaj kamień runiczny Woro i Litania Świętego Grzegorza. Tutaj mamy teraz zadanie fabularne, to znaczy przedmiot fabularny, no widzicie. No, sobie teraz miecz tutaj, nie, dobra, nie, nie zrobię nic z tym mieczem. Skóra bazyliczka, wyrzucę chleb szynką, albo go zjem, nie, wyrzucę go. Później będą, będę, będę głodny. Dzieci w Afryce nie mają co jeść, a ja wyrzucam tutaj chleb szynką. <laughs> Jaki cham ze mnie.
No właśnie, to jest droga, tu, tutaj mamy od Świętej Róży, to jest właśnie pogrzeb, pogrzeb tak, grób świę-, od kogoś tam ze Świętej Róży, Świętego Grzegorza. I tu jest właśnie wieczny ogniu napełni mnie z, bla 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 bla, jakaś tam pieśń, gówno jakieś. Nie wiem, dlaczego trzeba byłoby to mieć do zrobienia zbroi kruka, ale coś by tam dawało, coś by tam niby dawało. Ten koleś od zakonu by to, jemu by się to przydało, powiedzmy tak. Przydałoby mu się to. Od Scoia'tael by przydało się coś innemu, coś innego, mamy to pewnie, czekajcie. Chyba to, dwufunkcjon, ble, coś tam. To tutaj, to, to włókno jakieś. To by się przydało kolesiowi od zakonu, a magiczna formuła przydaje się Kalksteinowi. No właśnie, nie musielibyśmy tego odwiedzać, ale chciałem wam to wszystko pokazać. To jest właśnie opcjonalne. Nic tutaj ciekawego nie znajdujemy oprócz tego kamienia runicznego i tak dalej. Jeżeli jesteśmy po stronie neutralnej, jeżeli tego nie potrzebujemy, to właśnie nie jest to nam... Mm, nie, kurde, nie, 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 nie. Co? No. Nie jest to nam potrzebne, ale mogłem to wam pokazać i bla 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 bla. Dostajemy ten jeden taki dodatkowy przedmiot, kamień runiczny w tym wypadku i tak dalej, i tak dalej. Już, już to zrozumieliście, mam nadzieję. Musieliśmy użyć tylko jednego kamienia drogi. Czyli tak naprawdę strata czasu. Albo pełne pokazanie gry. Też można to tak nazwać. He, gramy na sto procent. Albo raczej nie, lepiej, lepiej nie, nie. Um, dobrze. Resztki zbroi kruka, ale nie to chciałem, gdzie tutaj było to formuła magiczna. Nie, ten chodzi o książkę. O książkę, którą dostaliśmy. Dziennik Ostrida. Pamiętnik Ostrida. Przeklinam cię, Folteście. Mam nadzieję, że zdechniesz i zerż, zeżrą cię robaki. Przeklinam ten kazir, kaziroczny związek. Twoja siostra Adda zasługiwała na kogoś lepszego. Pragnę, żeby dziecko, które zrodzi się swojej chuci, było tak potworne jak ty. Co? Ale przecież... E, przecież strzyga wcale... No nie, nie rozumiem tego. To trochę przesada z tą strzygą, bo ta, takim złym królem to on raczej nie jest. Jeśli czarownica mówiła prawdę, już wkrótce posmarujesz, posmakujesz zemsty. Wystarczy tylko przygotować wszystkie składniki i trzy razy powtórzyć formułę. Ponoć nawet i to jest zbędne. Trzeba jedynie nienawidzić, a ja nie, nienawidzę bardzo mocno. No to świetnie. Czy to nie było tak, że Adda, że żona królewska, albo raczej siostra królewska, matka Addy, zginęła y, przy porodzie i to właśnie została przeklęta przez Ostrida i tak dalej. I dziecko, czyli Ada przez jedno D, nie? <laughs> To jest śmieszne. Matka przez dwa D, a, a córka przez jedno D, wow. E, chyba że Adda też, kurde, zaraz sprawdzę w dzienniku.
Nie, obydwie są przez dwa D. Dlaczego myślałem, że Ad, że Adda ta młoda jest przez jedno D? Nie wiem, pomyliło mi się coś. Ale jedną kartę mieliśmy. Może dostaniemy kolejną, tylko tym razem ze strzygą na portrecie. He, fajnie. W każdym razie to jest chamskie i dziwne i w ogóle.
Przykro mi, Geralt, brama zamknięta. Musisz się najpierw zająć bestią. Sam rozumiesz, zasady bezpieczeństwa. Przykro mi, Geralt, brama zamknięta. Musisz się najpierw zająć be... Przykro mi, Geralt, brama zamknięta. Musisz się najpierw zająć bestią. Sam rozumiesz, zasady bezpieczeństwa.
A ja myślałem, że pójdę teraz sobie po nową zbroję i po nowy miecz. Nie! Mm-mm. Nie, nie, nie ma tak. To dobra, no to przygotujmy się teraz i <laughs> zabawmy się ze strzygą. Ale szczerze mówiąc przecież... <laughs> Jak on to sobie wyobraża? Przecież... Strzygi teraz tutaj nie ma, strzyga jest na zewnątrz, strzyga dopiero w nocy przychodzi tutaj. On będzie tam cały czas stał, to trafi w końcu na strzygę. On zamyka tutaj mnie bez strzygi, to strzyga się nie dostanie do środka. Co on sobie wydaje? Co on myśli sobie w ogóle? Nie rozumiem go. Strzyga jest po jego stronie, a po mo- nie po mojej. To ja się stąd nie dostanę, strzyga nie dostanie się do środka, to on będzie musiał się zająć strzygą. Albo strzyga się raczej nim zajmie. Jak on trafił na takie stanowisko jeszcze raz? He? Mm. Nie wiem. Nie wiem, jak to się zdarzyło, ale prześpimy się może. Prześpimy się może do tego momentu, kiedy będziemy musieli się przespać. Do którego musimy się przespać. No świetnie. <laughs> Rozdajmy punkty. A co? Nie miałem jeszcze level upa. No to zostawię to i zrobię to później. No to powiedziałbym, że teraz się prześpimy do północy. Nasmarujemy mieczyk czymś tam i pójdziemy do roboty. Napijemy się jeszcze jaskółki. Kot jeszcze działa. Napięcie Arda też jeszcze działa. Natężenie wszystkich znaków? Wow. To, no tak, to rytuał magii był. Natężenie Arda już nie ma. Ups, walnąłem o mikrofon. E, dobrze, teraz bierzemy jaskółkę. Czekaj, co tutaj mamy? Pozwala dotrzeć, dostrzec niewidzialnych przeciwników. Fisstech mógłby nam pomóc, ale lepiej nie. Zwiększa szans na krytyczne trafienia. O, wilczek. Co ja robię? Ja teraz, wiecie co, teraz... Ja planuję odczarować strzygę, ja teraz sobie tutaj planuję i chciałem już brać eliksiry, które dają duże obrażenia krytyczne, a ja nie chcę jej zabijać przecież, żeby się trochę zmarnowało. Planowałem już ją zabijać, a ja jej nie będę zabijał. Najważniejsze, żeby ona mnie nie zabijała. Dobra, jaskółka. Żeby ona mnie nie zabiła, no dobrze. Um. Strzyga, strzyga powinna być teraz w środku, nie? Czekaj. Zobaczę, jak to będzie tutaj.
Jak na razie to przebiegnę sobie tutaj, pobiegam sobie. Świece wszystkie już się palą, więc y, musimy spędzić trochę czasu ze strzygą. A co tam Velerad powie teraz? Ja bym powiedział, że mm, nie wiem, jak to będzie.
Przykro mi, przykro mi, Geralt.
Czy strzyga się teraz pojawi, czy nie? Nie pamiętam, jak już to było. Czy ona się teraz pojawi? Powinna się pojawić, bo światełka na świece się palą tak jakby. Dlatego powiedziałbym, że tutaj zakończymy ten odcinek, a w następnym pójdziemy dalej. A może zrobimy sobie taki, taki eksperyment i trochę pobawimy się tutaj bez zbroi. Nie, dobra, tak się nie będziemy bawili. Do następnego odcinka, ludzie, na razie, cześć!